Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Mamy takie wieczorne kliniki koszykarskie, czyli wieczorne spotkania z koszykówką, gdzie część gra, część ćwiczy, a część może wypożyczyć sobie trenera na własność przez chwilę i trener będzie tutaj prowadził takie zajęcia z techniki. Mamy Kubę, który był zawodnikiem, którego technika rzutu, no na początku to Kuba sam powie, że była do poprawy. <laughs> Okay. Ale teraz zobaczmy, jak układa piłkę na dłoni, pokazuje tam literkę T, to wszyscy wiedzą, o co chodzi. Ładnie zagina nadgarstek, okręca piłkę, uderza w górny róg i w zasadzie jest powtarzalny z tej niewielkiej odległości, ale jest już powtarzalny i taki w miarę elastyczny. Zobaczmy to. Super. Tak. Ręka zostaje po rzucie, nadgarstek jest zaginany, w porządku. Literka T, spokojnie, nie spiesz się. Nie spiesz się. Spróbujemy trafić 10 z rzędu. Jeszcze spróbujemy spokojnie. Raz, jeden, nie, dwa, 3, 4, 6, tak jest. Tak jest. Tak jest. I 10. rzut, 9 celnych. Dziękujemy bardzo. Takie tutaj prowadzimy zajęcia. Kuba na pewno jest pracowity i Kuba na pewno będzie miał coraz lepszy ten rzut, a on jest dla nas bardzo potrzebny w naszej drużynie. Bardzo go lubimy w ogóle. Także Kuba, możesz coś powiedzieć, coś?
Nie, dziękuję.
<laughs> Jak ważne jest łapanie tablicy w prawidłowym rzucie i rotacji. Tak? Możemy oczywiście, możemy się też cofać, łapiąc górny róg. Nie ma. Jeszcze raz. Kreska dobra. Jest. Mamy tą pracę nadgarstka. Tak. I tu zawodnik dobrze wyposażony może ze skrzydła męczyć, o ile się nie uda przeciwnika. Spróbuj, Adam, bo Adam mamy zawodnika, który rzuca nie o tablicę, tylko na czysto. Ma bardzo ładny mówienie. Dawaj.
Spróbować?
No. Ale nie o tablicę. Adam, ty rzucaj swoje, po swojemu. Tak jest. Rączka zostaje.
To do ucięcia.
Rotacja, nadgarstek. Adam ma taki troszkę nie taki, to go zastaliśmy, ma taki troszkę nietypowy rzut, bo on tak jakby ciągnie trochę z dwóch rąk. Ale to jest zawodnik, który fajnie rzuca z pół dystansu. O. Ma dobry lob tej piłki. Lot jest wysoki. Jeszcze raz, wysoki lot. No i tak się bawimy. Tak się bawimy.
Proszę Państwa, ja mam nadzieję, że te kliniki wieczorne nasze, panie Bogdanie, utrzymamy je, tak.
<laughs> Dzień dobry.
Mam nadzieję, że będziemy to wprowadzać u nas w klubie i będziecie nas Państwo częściej mogli oglądać, a szczególnie trenera Bogdana, który obiecał mi, jako prezesowi naszemu klubowi, że będzie prowadził takie kliniki też online, tak?
Tak.
Dla zawodników.
Tak, będziemy szykować im zadania i będziemy też robić materiały filmowe, żeby nasi chłopcy mogli samodzielnie ćwiczyć, bo przecież oni wychodzą na tak zwane bloki, tak, idą sobie na boiska i tam powinni prawidłowo wykonywać ćwiczenia i być coraz lepsi. Na tym nam zależy, oni się też fajnie bawią, to są fajni chłopaki.
Proszę Państwa, no ja jestem pod wielkim wrażeniem trenera Bogdana, w ogóle naszych trenerów wszystkich. Cieszę się, że nasz klub się tak rozwija, że mamy takiego...
Oto właśnie, o tu jest szef klubu, tak, teraz będziemy sobie tak trochę słodzić, ale prawda jest taka, że
Tak. Musimy sobie posłodzić, szczególnie no, Bogdanowi. Proszę Państwa, no, trener Wojtek, już tyle chyba dobrych słów na jego temat padło, że już więcej nie można nic powiedzieć dobrego.
ja jestem nowy, <laughs> faktycznie tutaj jestem nowym nabytkiem, ale powiem Państwu, właśnie chodzi o to, że o zaangażowanie.
Bo tak.
Wszyscy tutaj chcą, bo my tu wszyscy chcemy, jest piękna sprawa, ja się tutaj fantastycznie czuję, bo tu wszyscy chcą to robić i wszyscy są jakby pozytywnie nastawieni. Dzieci z tego bardzo mocno korzystają, no i Państwo też będą korzystać. Bierzemy się do pracy.
Dziękujemy, dziękujemy panie Bogdanie.
Dzięki.
Tak zwane nocne kliniki. Proszę Państwa, jest godzina 21:45. Nasi chłopcy są niezmordowani. Po całym <laughs> dniu treningowym mają jeszcze siłę na granie w meczu. No coś niesamowitego.
To teraz jeszcze poprosimy na koniec dnia o takie króciutkie podsumowanie trenera Krzysia.
Ale mnie jako podsumowanie czy obozu podsumowanie?
<laughs> Nie, nie, no ciebie.
Mnie?
Wiemy, że Krzysiu bardzo mocno pomaga naszym zawodnikom.
Moi drodzy, podsumuję to tak, dla rodziców. Sport jest fajny, ale gdy jest tylko zdrowie, dbajcie o zdrowie swoich dzieciaków, przede wszystkim o prewencję i zapobieganie urazów, bo leczenie jest tańsze, krótsze i kosztuje was i dzieciaki mniej nerwów i cierpienia. Bardzo was proszę, naprawdę. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dobra, słuchajcie. To jest też fajne.
Czas taki, że jak jest wieczór, możemy sobie zrealizować, co kto chce. Bo tam, gdzie chłopcy grali, to się nagle okazało, że Oskar odpalił, bo to, że się nagle rzuca jakby większy dystans, czy nagle zaczyna mieć, słuchajcie, skok umiejętności, <laughs> albo jeszcze raz muszę to powiedzieć, wzrost umiejętności odbywa się skokowo. Tak w koszykówce forma się zmienia. Trenuję, trenuję, trenuję i nagle któregoś dnia, z dnia na dzień wykonuję wszystko lepiej. To nie działa liniowo. Nagle mam super formę, nagle się okazuje, że poprawnie rzucam za 3 i to już jest mój zasięg, mogę to robić. I dzisiaj Oskar rzucił 10 trójek, tak?
11.
Czy tam 11. I ładnie to wyglądało. Był fajny lob, wszystko było w porządku. Więc mamy zawodnika, który ma taki zasięg. No każdy z Was tam miał swoje tutaj sukcesy, ja nie każdego do końca podpatrywałem, ale fajnie mi się dzisiaj z Kubą pracowało. On ma coraz lepszy rzut. Niesamowicie Adam dzisiaj zaskoczył mnie, bo Adam naturalnie ma naturalny układ nóg. Czy on biegnie szybko i robi prawa, lewa, ciach, albo biegnie szybko, robi lewa, prawa. I zrobiliśmy to na jakimś tempie i Adam trafia. Fajnie mu będzie podawać takie szybkie piłki. Zobaczymy, jak to będzie się potem realizowało w grze.
Mateuszek fajnie podawał.
Mateusz jest dzisiaj gościem naszym, tutaj gościnne ma występy, a my go będziemy podbierać.
Ja następnym razem muszę iść z trenerem.
Tak, bo ja tu będę do waszej dyspozycji, to jest dobry czas, żeby podejść i na przykład przepracować ze mną te 15-20 minut, bo ja z wami technikę jakby chcę kształtować. Bardzo wam dziękuję. Sprawny prysznic, światełka pogaszone, bo jutro mamy super dzień. Jutro jedziemy się trochę pobawić, a wieczorem mamy normalne treningi. K! D!
Chyba chcesz tak. Fajnie, nie?